Patrzcie, mordeczki. Patrzcie, co dzieje się z drzewami. Znowu wichura. I znowu huragan. A może trąba powietrzna. Może tajfun. Patrzcie. Patrzcie, jak pędzą liście po glebie. I wichury. Wichury są super. Wichury są naprawdę super. Znowu przyszedłem do parku, żeby podziwiać ten żywioł natury. I delektować się każdym momentem takiej zemsty natury. Wiecie na czym? Na ludzkiej, egoistycznej, wyniszczającej polityce, jaka jest prowadzona na świecie. Niszczenie środowiska naturalnego, wycinanie lasów. I tak to wygląda. Efekt cieplarniany, emisja gazów. Za dużo, za dużo tego. I to właśnie teraz się dzieje. Patrzcie, teraz mam taki challenge, żeby wejść na któreś drzewo i dotknąć wichury. Dotknąć na tyle, na ile się da. Tam wysoko gdzieś. Kurczę, tylko gdzie ja znajdę jakieś w miarę niskie gałęzie, żeby tam się wspiąć. Zaraz to obczaję. Moment. Znalazłem takie drzewo. Jest w miarę blisko. Tylko muszę do niego dojść. Te są trochę za nisko. Ale zaraz dojdę do takich drzew, gdzie naprawdę będzie fajnie. O tam. Ej, mordeczki, udało się. Wylazłem na drzewo. Ej, wysoko jestem, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, wysoko jestem. I chodzi mi o to, żebym wszedł trochę wyżej, że kiedy wichura większa nadejdzie, bo nadchodzi, to żeby drzewo się kołysało razem ze mną. Ale mordeczki, nie naśladujcie mnie, bo to, co robię, nie jest mądre. No, trochę wlazłem. Chwilę mi to zajęło, ale udało się. Patrzcie, tu jestem. Okej. To jeszcze mi tyle zostało. Ale drzewo zaczyna się coraz bardziej kołysać. Jest coraz bardziej niespokojnie. No i o to chodzi, bo właśnie wichury są super.
No. Karol, ty powiedziałeś, że bardzo lubisz wichury, więc pozdrawiam cię. Tu wysoko z tego drzewa. Spójrz, jak wysoko jestem. Tak jest. Tak. Wlazłem dosyć wysoko. Teraz czekam na większy powiew wiatru. Sprawdzam, czy te gałęzie są w miarę mocne. Teraz trzeba wejść jeszcze wyżej. O, o cholera. Jestem dosyć wysoko, patrzcie. No. Teraz czekam na powiew, ale taki konkretny powiew. No, chyba idzie, chyba nadchodzi. Uuu, tam wysoko gałęzie już są prawie przy ziemi. I coraz mocniej, coraz mocniej idzie. Idzie szkwał. Szkwał to taki termin używany jest w żegludze śródlądowej. Dobra, idzie. Żeby gałąź nie pękła. One wszystkie są trochę wilgotne. O, o, idzie, idzie. I to jest właśnie to. Mówię wam, wichury są super. Wiecie co? Żeby was za bardzo nie znudzić, ja na razie zapauzuję i kiedy będzie silny podmuch wiatru, ja po prostu odpauzuję i będę nagrywał. Patrzcie. Korony drzew nieźle się słaniają. Huśtają się. Huk potężnego wiatru przebiega ponad koronami drzew, wysoko. Ale tu też go czuć. Tu też go czuć. Jestem trochę wysoko, no, przyznaję. Ale te gałęzie wyglądają solidnie, więc raczej nic nie powinno się stać. Powinno być ok. I to jest właśnie to, ale fajnie się siedzi. Bujam się teraz na gałęziach. Jest całkiem miło. Bo naprawdę wichury potrafią być super. Uwaga, idzie następny podmuch. Ale taki mega. O. Wiecie co? Przyznaję, że kiedy jest się między koronami drzew i tak siedzi się wysoko, tak jak ja teraz, to tych podmuchów za bardzo nie czuć, bo drzewa zatrzymują ten wiatr w jakiś dziwny sposób. Najbardziej wiatr jest zwariowany, wręcz szalony, kiedy jest się między blokami i tam jest tak jakby dużo wolnej przestrzeni, przyciągi. I wtedy wiatr łomocze mocno między budynki, między kominy i prosto w okna. Ale tu między drzewami jest jakby spokojnie, pomimo tego, że drzewa się kołyszą. No i słychać ten huk. Gwarantuję wam, że na żywo słychać lepiej niż na martwo. To znaczy przez kamerkę.
O, patrzcie teraz. O, zaczynam się kołysać. Razem z tym moim drzewem. No, fajnie. Ja cię kręcę, czuję się teraz jak na huśtawce. Ale fajnie, żeby tylko gałąź nie urwała się. Wichury są super, miałem rację, kiedy tam ten filmik zrobiłem. Naprawdę jest fajnie. Uhuhu. A. Jakbym był znowu na dzieciakiem i huśtał się na huśtawce na podwórku. O kurna, jak to było fajnie wtedy. Gałąź zatrzeszczała. One są bardzo wilgotne. Tu jest pęknięta. Głupi ma więcej szczęścia niż rozumu. Może dlatego jeszcze nie spadłem. O cholera. Uwaga! Kolejny powiew idzie. Kolejny podmuch. Dobra, słuchajcie. Poczekam jeszcze chwilę, jak będzie większy podmuch, to wtedy będę nagrywał. Na razie znowu zapauzuję. Przez chwilę. Idzie podmuch. Idzie. O, to jest właśnie to. Bardzo silny. A ja wysoko. Mam nadzieję, że ta gałąź, na której stoję, jest mocna. Stanę na wszelki wypadek na dwóch. O. Jedna i druga. Dobra, poczekamy na jeszcze większy podmuch. No teraz trochę się wrobiłem, bo łatwiej wleść niż zleść. I w tym momencie niby wysoko nie jest, ale kurczę, będę musiał skoczyć. Nie ma innego wyjścia, jak słowo daję. Sam siebie się pytam, jak ja zejdę, a te drugi ja odpowiada, zejdź tak jak wlazłeś. Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. No ale dobra, nie ma innego wyjścia. Skaczę. Przekręcę ale żeby sobie ubranie nie podrzeć. Dobra. Skaczę, po prostu skaczę. O Jezu, ja tam mam jeszcze cenne rzeczy w plecaku. O, moja kamera GoPro w środku jest. Mam nadzieję, że nic się jej nie stało. Uff. Dobra, zlądowałem. O, z tego drzewa. Fajnie było. Uff. Dobra, zmywam się stąd na razie.
O, właśnie teraz jest szkwał. No proszę, akurat teraz. Taki fajny podmuch. Mogłem się pochuśtać. Ten podmuch przyszedł o co najmniej 2 minuty za wcześnie. To znaczy za późno. No patrzcie, jakie to piękne. Powiem wam jedną rzecz. Taka wichura to też potrafi być przygodą. I słowo daję, uwierzcie mi, wichury są naprawdę super. Do zobaczenia.